Co ile należy wykonywać badanie słuchu, jeżeli nasze dziecko ma niedosłuch? Właśnie o tym na tym filmie zapraszam. Nazywam się Agnieszka Kaproń, jestem surdologopedą, protetykiem słuchu, pracuję głównie z dziećmi z wadami słuchu i z opóźnionym rozwojem mowy. Opowiem Ci dzisiaj o tym, jak często robić badanie słuchu, jeżeli słuch nie jest w normie. Bo jeżeli oczywiście jest w normie i nie ma takiej potrzeby, nie widzimy żadnych objawów, to oczywiście to badanie słuchu być może nie będzie w ogóle potrzebne. Ale jeżeli nasze dziecko ma niedosłuch, należy te badania powtarzać. I niestety bardzo często wielu specjalistów czy rodziców także robi je zdecydowanie za rzadko. Co to oznacza? Jeżeli mamy małe dziecko, małe dziecko, które dopiero miało wykrytą wadę słuchu i ma trzy miesiące, cztery, sześć i dobieramy mu aparaty, czy ewentualnie kierujemy na implantację, to wtedy powtarzamy badania bardzo często, bo ten niedosłuch jeszcze jest dosyć, może być zmienny, może coś się wydarzyć. Po jednym badaniu słuchu nie możemy wnioskować na sto procent, że taki jest niedosłuch, bo zdarzają się nawet ludzkie, zwykłe błędy. Także musimy powtarzać badania bardzo często, często, czyli co około trzy miesiące, chyba że mamy potrzebę jeszcze częściej z jakiegoś względu, ale zakładając taki klasyczny niedosłuch odbiorczy, gdzie wyszedł nam powiedzmy dwa razy wynik sześćdziesiąt decybeli na wszystkich powiedzmy częstotliwościach, to później właśnie kolejne trzy miesiące, trzy miesiące i powtarzamy. Dlaczego? Ponieważ na przykład mamy aparaty dobrane do niedosłuchu czterdzieści decybeli, a okazuje się, że za trzy miesiące nasze dziecko ma siedemdziesiąt decybeli, że ten niedosłuch się pogłębił. Także pamiętajmy, że u tak małego dziecka, kiedy dopiero jesteśmy w trakcie diagnostyki, dopiero mamy taką świeżą diagnozę, powtarzamy badanie co około trzy miesiące. I to polecam także dzieciom trochę starszym, rocznym, dwulatkom, które też dopiero rozpoczynają swoją przygodę z aparatami, z implantami. Ale jeżeli nasze dziecko już ma aparat i badaliśmy go właśnie w tym pierwszym roku co te trzy miesiące, wszystko cały czas jest na tym samym poziomie i nasze dziecko ma już dwa latka czy trzy, to już myślę, że można byłoby co około pół roku robić badanie, chyba że oczywiście lekarz decyduje inaczej. Ja tu mówię o takich badaniach kontrolnych, bo jeżeli jest jakakolwiek, ale to jakakolwiek przesłanka, czy nasza osobista, że wydaje nam się, że dziecko gorzej słyszy, czy lekarza oczywiście, skierowanie przez lekarza, to robimy natychmiast badanie. Ale jeżeli lekarz nie zleca, a my nie widzimy powodów, żeby powtarzać, to wtedy powtarzamy, ale co trzy miesiące jak dziecko jest małe, co sześć miesięcy jak jest troszkę starsze i już wiemy, że ten niedosłuch nam się no, na razie nie zmieniał, raczej nie widzimy, żeby nam się zmieniał, I później, jeżeli dziecko ma lat sześć, siedem, osiem, ma na przykład aparaty, stały niedosłuch, który jest na poziomie siedemdziesięciu, powiedzmy decybeli, sześćdziesięciu, to wtedy powtarzamy już raz w roku takie badanie, żeby wiedzieć, czy wszystko jest w porządku. Ale wrócę jeszcze do tego, że jeżeli mamy jakiekolwiek obawy co do słuchu, że coś nam się nie podoba, nasze dziecko miało tydzień temu badanie słuchu, ale coś jakoś gorzej reaguje, to natychmiast udajemy się oczywiście do lekarza i ewentualnie ten lekarz skieruje nas na ponowne badania słuchu lub my możemy się udać, bo być może akurat w tym momencie przez ten tydzień, dwa pojawił się płyn w uszach i oprócz tego, że mamy niedosłuch odbiorczy, to mamy jeszcze przewodzeniowy. A może, może nie w tydzień, ale powiedzmy w dwa trzy miesiące ten niedosłuch nam się znacznie pogłębił i też będziemy mieli właśnie wskazanie do na przykład wzmocnienia w aparacie. Także pamiętajmy o tym, żeby badania słuchu powtarzać często, bo ten niedosłuch może się zmienić. Może wystąpić także oczywiście niedosłuch przewodzeniowy, tak dodatkowo, ale także on może się na przykład pogłębiać. Także kontrolujmy to co trzy miesiące, gdy zaczynamy diagnozę i gdy nasze dziecko jest małe, później gdy jest trochę starsze i ten niedosłuch jest w miarę stabilny co sześć miesięcy i później raz w roku kontrolę, chyba że mamy przesłanki albo lekarz wyśle nas częściej na to badanie, to jak najbardziej. Ale absolutnie nie robimy badania słuchu co dwa lata u dziecka, które ma trzy cztery miesiące. A zdarzają się takie sytuacje, gdzie rodzic mówi, że no był na badaniu słuchu, ma na przykład dziecko dwa latka, był, ma niedosłuch, ma aparaty, kiedy jak miał pięć miesięcy. To badanie nie jest w ogóle aktualne. Ten niedosłuch może wyglądać zupełnie inaczej. Także małe dzieci szczególnie absolutnie nie powinny mieć badań co dwa lata czy co roku, jeżeli ma te pół roku czy rok, tylko znacznie, znacznie częściej. Nie dajmy się, jeżeli ktoś powie nam inaczej, że poczekajmy, zróbmy kontrolę za rok. Nie. Za rok możemy zrobić kontrolę, jak dziecko ma siedem, osiem, dziesięć lat i nie widzimy żadnych wskazań do tego, żeby zrobić wcześniej. Ma aparaty, ma ustalony niedosłuch lub tego niedosłuchu nie ma oczywiście i jest to pod kontrolą i wtedy możemy raz w roku robić oczywiście, ale nie w takiej sytuacji, kiedy mamy małe dziecko. A więc jeszcze raz, co ile robimy badania słuchu? Zawsze, kiedy mamy jakąś obawę, zawsze, kiedy lekarz nas na to wyśle, na to badanie konkretne i co trzy miesiące u małych dzieci, co sześć miesięcy u starszych i raz w roku u jeszcze starszych, chyba że są jeszcze jakieś inne przesłanki, żeby robić je częściej, ale nie rzadziej, nie rzadziej. Pamiętajmy o tym. Zapraszam na kolejny film w niedzielę o dziewiątej rano, w każdą niedzielę na tym kanale, a ja zastanawiam się i dajcie znać tutaj w komentarzu, czy Wy też powtarzacie te badania regularnie, co trzy, sześć miesięcy, co roku, w zależności od tego, jak funkcjonuje Wasze dziecko, ile ma lat.
Czy raczej właśnie ktoś Wam doradzał, żeby zrobić badanie po dwóch latach, czy po trzech, czy nawet po roku w przypadku małego dziecka? Dajcie znać w komentarzu.